Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Ja właśnie wychodzę, wychodzę na koncert, na takie wydarzenie, o którym trochę więcej powiem Wam później. Um, ubrałam się tak bardziej na, jakby bardziej żywe kolory dla siebie nałożyłam, bo przywołujemy lato. Niestety u nas pogoda pozostawia wiele do życzenia teraz, od jakichś dwóch tygodni. Tak jak było ciepło, tak jest ciepło ogólnie, ale jest pochmurno i wietrznie, ale w domu, w budynku, wiecie, jest bardzo duszno. Pada, trochę nie pada i tak o. Także dzisiaj wieczór będę miała pod znakiem pochmurnego popołudnia. No i zobaczymy, czy nie będzie padało, bo jak będzie padało, zmoczy mnie, no to kiepsko będzie, bo zamierzam wrócić do domu bardzo późno. Nie wiem, czy coś widzicie, mam nadzieję, że tak, ale jestem bardzo zadowolona ze swojego makijażu. Zbliżam specjalnie na oczy, żebyście <laughs> widzieli, jakie barwy dzisiaj mój makijaż przybrał. Później może pokażę Wam bez okularów, e, jednak e, tak chciałam, żeby to wszystko, wiecie, razem współgrało. Bluzka, spodnie czarne, no czarne, ale ogólnie y, takie, wiecie, y, trochę ciemniejsze, trochę bardziej żywsze kolory. Tak to się mniej więcej prezentuje. No, paletka super, cienie super. Ech, ja idę na dwór, bo po prostu już wychodzę. E, widzicie, po prostu się pomalowałam chwilę temu i już cała płonę. No, nie mogę, nie mogę się malować, dlatego bez makijażu moja skóra po prostu oddycha o wiele lepiej.
Nie dzielę się jedzeniem, nie dzielę się jedzeniem, nie dzielę się jedzeniem.
Remontują dworzec Łódź Kaliska. I bardzo dobrze, bo ostatnio niestety stwierdziłam, jak byliśmy z tatą, oboje stwierdziliśmy, że no ten dworzec woła o pomstę do nieba. Są takie tunele. Ja jestem już po, ale wszystko opowiem wam w domu. Także bardzo dobrze, że troszeczkę biorą się za ten dworzec, bo szkoda go, tu jest bardzo dużo połączeń, a schody ostatnio nawet też stwierdziliśmy, że są takie poobdzierane. No, ja tu też sporo lat nie bywałam, nie, jakby nie widziałam tego wszystkiego, tego całego rujnowania krok po kroku, tylko po prostu teraz zobaczyłam właśnie taki opłakany stan tych schodów. No, ja zaraz mam pociąg, mam nadzieję, że mi przyjedzie. No, idę na dworzec. Trochę nogi mnie bolą już. Tablica też nieaktualizowana w ogóle. No, tak niestety wygląda ten dworzec. A był taki ładny. A teraz żywej duszy. Kasy pozamykane. No o tej porze to wiadomo, ale No nic. Może, może udaje mi się odnowić do stanu użytkowania takiego, wiecie, normalnego. Idę już do domu, jest bardzo późno. Nie widać mnie pewnie teraz. Właśnie w zasadzie nie wiem, dlaczego się teraz do Was odzywam. Może dlatego, że chciałam w wielu momentach dzisiaj w ciągu dnia wyjąć, znaczy w ciągu wieczora, wyjąć kamerkę właśnie w tę, w tę stronę i do Was coś powiedzieć. Ale było tak dużo ludzi, że po prostu nie dałabym rady nawet, bo nawet jakbym dała radę, to um, muzyka by zagłuszała. Muzyka była bardzo głośno, więc się wystraszyłam. Muzyka była bardzo głośno, więc stwierdziłam, że nie będę wyciągała kamerki. Letnie brzmienia, słuchajcie. To są, jakby to jest wydarzenie, które, które było zaangażowanych bardzo dużo artystów. Między innymi wczoraj, w ogóle to obejmowało dwa dni. Wczoraj i dzisiaj, czyli piątek i sobotę. Karnet można było sobie kupić na dwa dni. Można było sobie kupić na pojedyncze dni. No i ja kupiłam tylko na jeden, bo wiecie, ja uwielbiam Natalię Kukulską, uwielbiam Kasię Nosowską i nie wyobrażałam sobie, chociaż też lubię Zalewskiego, e, Krzysztofa, który grał wczoraj, i Daria Zawiałow chyba, i Vito Bambino jeszcze wczoraj grali. A dzisiaj właśnie Natalia Kukulska z projektem Babie Lato, e, razem właśnie z Mery Spolsky, Margaret, e, to tam jeszcze był Zalia i Bovska. E, w pięć mają projekt teraz właśnie Babie Lato. Mm, I mi się podoba ta piosenka. O Jezu. I, I podoba mi się ta ich piosenka, więc dlatego stwierdziłam, że pójdę sobie na koncert, jak grają w, w Łodzi. Dzisiaj grały bez Margaret, bo nawet Natalia mu mówiła w jakimś wywiadzie, że e, grają naprzemiennie. Czyli na przykład w jakimś mieście nie grają w pełnym, w pełnym, e, w pełnej piątce składzie, tylko w czwórkę. No i dzisiaj zabrakło Margaret. Jedynym koncertem, który zagrają w piątkę, to będzie w Poznaniu. Ostatni koncert, który właśnie Ten projekt e, zamknie ten projekt Babie Lato. Będzie takim finalnym koncertem. No i powiem wam szczerze, że fajnie było. Fajnie było na koncercie Nosowskiej Kasi. Fajnie było na Natalii. Tylko oczywiście, że musiałam się zrywać na pociąg, nie mogłam być do samego końca. I właśnie tą finałową piosenkę ostatnią opuściłam, ale, ale fajnie się złożyło, bo wyszłam jak Mery Spolsky śpiewała i to była akurat przedostatnia piosenka. <laughs> I słyszałam właśnie, idąc tam Piotrkowską, bo to było w ogrodach Geyera. W ogóle piękny kompleks. Naprawdę. Niestety musiałam przerwać. Już witam Was następnego dnia. E, chciałam tylko dograć to, o co mi <laughs> chodziło wczoraj właśnie, jak wracałam. Okazało się, że e, na osiedlu e, sąsiedzi byli na balkonie i się rozłączyłam po prostu, bo ja dosyć, wiecie, e, dziarsko szłam, e, pewnym krokiem e, <laughs> i nie zwracając uwagi na nic, po prostu. Też zaczął padać, musiałam iść po pościel, którą wyniosłam do wywietrzenia. Ale co ja chciałam Wam właśnie powiedzieć, to to, że sąsiedzi byli na balkonie, chillowali sobie, wiecie, jak to w sobotę wieczorem, w nocy w zasadzie, bo to było <laughs> jakoś przed dwunastą. I ja sobie tak dziarsko szłam, wiecie, krok za krokiem, mówiłam do Was całkiem swobodnie i nie wiem, ile oni usłyszeli, no ale nieważne. Ja już naprawdę e, staram się też nie przejmować, e, mniej przejmować tym, co e, inni o mnie myślą, co sobie powiedzą, co, co będą między sobą gadać. Ludzie zawsze gadali i gadać będą. E, także wiecie, tutaj pod tym kątem jestem już trochę wyluzowana bardziej niż kiedyś to było. Pamiętam, że bardzo ciężko mi było przyjąć kiedyś krytykę innych i bardzo mi ciężko było przyjąć jakby odmienne zdanie. Teraz nawet jak ktoś ma u mnie w komentarzu odmienne zdanie, mimo wszystko życzę wszystkiego najlepszego, oczywiście ślę pozdrowienia. E, oczywiście mm, cieszę się z tego, że na przykład u mnie było tak, jak Wam opisałam na przykład w filmikach, a ktoś inny ma na przykład opiekę medyczną w Anglii super, na najwyższym poziomie. Bardzo się z tego powodu cieszę. E, no i właśnie, bo już znowu odbiegam od tematu, a to jest na kolejne filmiki pewnie temat, to co zaczęłam właśnie mówić. Chyba skończyłam Wam o tym, że właśnie e, wyszłam, jak śpiewała Mery Spolsky Mm, I y, co chciałam Wam właśnie dokończyć, to to, że to była chyba przedostatnia piosenka, jaką Mery Spolsky wykonywała. Mnie się najbardziej podoba piosenka Cudowne lata, którą wszystkie dziewczyny razem śpiewały, która jest wiodąca, promująca ten projekt Babie Lato. No i czekałam bardzo na tą piosenkę. <laughs> Okazało się, że, że ona była na sam koniec. No i właśnie wyszłam, jak Mery Spolsky grała swój jakby taki solowy numer, bo dziewczyny właśnie wchodziły też jedna po drugiej, razem śpiewały niektóre piosenki, to były głównie covery, ale i również śpiewały swoje solowe utwory, tak jak na przykład Natalia Kukulska zaśpiewała W biegu e, oraz Sexy Flexi, e, Bovska również, tam Iskry chyba też zaśpiewała i jeszcze jakiś numer, Zalia również, no i właśnie Mery Spolsky mm, śpiewała swoją piosenkę. I ja akurat właśnie wtedy tak w połowie piosenki wyszłam, bo patrzyłam na zegarek, że, e, że było akurat w pół do jedenastej, to mówię, dobra, idę, bo mam kawałek do dojścia do przystanku. I słuchajcie, na całej Piotrkowskiej wybrzmiewały piosenki właśnie z tego koncertu. Słychać było wszyściuśko, co do słowa, nie było widać, bo to wiecie, ogrody Geyera są troszeczkę tak jakby schowane w ulicy, że po prostu trzeba tam takim jakby podwórkiem, jakby takimi ogrodami tam troszeczkę przejść i w podwórko jakby tak wejść. Także nie było nic widać, ale dochodziły bardzo dobrze um, dźwięki wszystkie z tego koncertu. No i właśnie ja stojąc na przystanku, czekając na tramwaj, a chwilę czekałam, akurat wysłuchałam sobie ostatniej piosenki, którą razem wszystkie śpiewały, właśnie Cudowne lata. I słyszałam, jak właśnie Natalia Kukulska krzyczała: dziękujemy Łódź! I, i, i w ogóle, że trzymajcie się i tak dalej. Wszystko właśnie słyszałam dokładnie, e, co tam się działo, bo wiecie, ogrody Geyera też są takie, jakby to jest taki plac duży, gdzie po wszystkich jakby e, macie, jakby osłonięty to jest teren budynkami różnymi. E, tam jest centrum handlowe, wokoło są wszystkie budynki. E, Również od frontu są budynki ulicy Piotrkowskiej, kamienice. Więc to jest jakby teren jakby taki osłonięty przez budynki. To się, wiecie, tak, tak troszeczkę niosło po tych budynkach, po tym po tym wszystkim. No i na ulicy było bardzo, bardzo to słychać. Cieszyłam się, bo aż się uśmiechnęłam właśnie jak czekałam na przystanku, żeby, że, że, że tą piosenkę właśnie wysłuchałam na przystanku, czekając na tramwaj. No, ale była, mm, lubię ją, ona jest taka pozytywna, ona jest taka właśnie fajna, taka troszeczkę z domieszką elektronicznej muzyki, e, popowa, ale, ale taka nieoczywista ta muzyka jest, taka lekka, niosąca, naprawdę letni, letni utwór fajny. Także yy, fajnie sobie spędziłam czas, chociaż powiem Wam szczerze, że mało było ludzi. Przez cały dzień jeszcze, co chciałam Wam dopowiedzieć, bo nie wiem, czy to mówiłam, że yy, mrzawka padała, taka drobny, drobny deszczyk, yy, mżyło praktycznie cały czas. Więc ja byłam pod sceną praktycznie na utworach, na koncercie Zali. Ona tam zaśpiewała sześć chyba piosenek, chyba z pół godziny grała, czy siedem, jakoś tak, nie liczyłam. W każdym razie z pół godziny może ona tam występowała. No to byłam w drugim rzędzie, praktycznie pod samą sceną, więc jej byłam najbardziej ciekawa i jak najbardziej pozytywne wrażenia odniosłam po występie jej. I naprawdę to jest, powiem Wam szczerze, bardzo fajna młoda dziewczyna w wieku chyba dwudziestu dwóch lat, w której zespole gra syn Natalii Kukulskiej, zresztą Jasio Dąbrówka, na perkusji i oni po prostu, ym, oni są bardzo dobrymi kumplami i razem założyli zespół właśnie, który się składa z samych kumpli, nie wiem, ze szkoły czy skądś tam, już tam nie wnikam w to, ale to jest właśnie fajne, że oni się znają kupę lat i, i razem grają, razem jakby stawiają pierwsze kroki na tej scenie. Zalia ma bardzo fajny głos. Od razu jak tylko Natalia Kukulska powiedziała w jakimś wywiadzie, że właśnie ona będzie, to tak utkwiło mi to troszeczkę w pamięci, że, że Zali, jak to, kto to jest? Od razu się, wiecie, zainteresowałam, zaciekawiłam tą osobą. No i bardzo fajna naprawdę dziewczyna, kawał dobrego głosu. Mam nadzieję, że będzie tylko progres jej wykonań artystycznych, że naprawdę podbije jeszcze polski rynek muzyczny, bo naprawdę tego jej bardzo życzę. No i później jakoś po koncercie Zali poszłam do ogródków, tam były takie parasolki, więc usiadłam sobie, akurat całą scenę widziałam. Akurat całą scenę widziałam, usiadłam sobie pod tymi parasolkami i jakby tak z daleka, wiecie, wszystko obserwowałam, e, słuchałam sobie tej muzyki. E, były oczywiście też zespoły, których w ogóle ni w ząb nie, nie, nie kojarzyłam i tak dalej. Później była Kasia Nosowska, no to super. E, no i później była właśnie Natalia Kukulska, chyba po Kasi Nosowskiej od razu, czy ktoś jeszcze był? Nie pamiętam, ale Ale, ale no później sobie siedziałam właśnie na, na Kasi Nosowskiej, troszeczkę poszłam jakby w tłum, bo było bardzo dużo ludzi e, i, i troszeczkę tam z daleka popstrykałam zdjęć, e, trochę coś tam nagrałam, także nie było może zbyt dobrze widać, ale, mm, ale chyba głównie na Kasię Nosowską większość przyszła. E, także... Także y, było bardzo dużo ludzi właśnie podczas jej występu. Natomiast y, na Natalii Kukulskiej byłam troszeczkę bliżej, też na końcu, ale troszeczkę bliżej. I jakby mam wrażenie, że było mniej tych ludzi, jakoś nie wiem, albo za późno już było. No i chociaż nie, to była niedziela, następny dzień, więc ludzie mogli sobie jeszcze trochę jakby, jak ktoś nawet pracował, mogli sobie odpocząć, ale... Ale właśnie ja lubię, jak jest tak mało ludzi. Nie wiem dlaczego. Wszyscy jakby psioczą troszeczkę na to, że było mało ludzi. Mnie tam pasowało. Podobno właśnie dzień wcześniej, jak był Zalewski, Daria Zawiałow, było multum ludzi, naprawdę multum. No, także Letnie Brzmienia e, dwa tysiące dwudziesty trzeci uważam za zamknięte. E, W kolejnych miastach wiem, że jeszcze terminy są. I, i, i będą, e, będą chyba co sobotę Letnie Brzmienia, także jeszcze e, macie szansę. Ostatnie Letnie Brzmienia chyba mm, będą chyba na początku czy na koniec sierpnia w Poznaniu i tam będą wszystkie dziewczyny, wszystkie pięć razem, no wiecie, no cały kolektyw jakby Babiego Lata, cały kolektyw Babiego Lata. No i tak, i to chciałam Wam tylko jeszcze dokończyć. Mam nadzieję, że film był ciekawy, że Was interesował. Nagrywam wszystko, co mogę, czego nie mogę, to nie nagrywam, a będę Wam słownie opowiadać. Także buziaki, trzymajcie się cieplutko. Do następnego usłyszenia. Pa, pa.